Jakie efekty możemy uzyskać za pomocą liftingu brwi? Dzięki liftingowi brwi, tak zwanemu skroniowemu, jesteśmy w stanie unieść brwi przede wszystkim w bocznej części, czyli mam na myśli przede wszystkim ogon brwi. Dzięki temu poprawia się również okolica bocznego kąta oka. Jeżeli w tej okolicy mamy liczne drobne zmarszczki, to ta ilość zmarszczek i ich głębokość na pewno ulegnie znacznej poprawie. W sytuacji natomiast, jeżeli wykonujemy lifting czoła i brwi, to poza ustawieniem brwi we właściwym położeniu i odpowiednim dobraniem ich kształtu, jesteśmy w stanie również poprawić okolicę czoła, czyli zmniejszyć ilość zmarszczek w okolicy czoła i napiąć skórę albo zmienić wysokość czoła.